Dobra, idę pod pajęczynkę. No zobaczymy, co to za podłoże, ale myślę, że to jest jakiś ten nagrysik kamyczki. No dobra. Zacznijmy i tu szukać. Zdążyłem się z wami rozłączyć. Zobaczcie, jak monetka na sztorc stoi. Dwa centy. Niewiele dalej, może z metr dalej. Sygnał też na monetę rudą. No jest. pięć centoli. Sygnał siedemdziesiąt, siedemdziesiąt cztery, siedemdziesiąt pięć. Ciekaw jestem, co to jest. Tylko muszę to dokładnie wyczaić, bo tu jest pod tymi kamyczkami bardzo twarde podłoże. Tu bardziej? Nie chcę tu robić dziury. Więc to jest to. O kurde. Jakieś małe badziewie od zamka błyskawicznego. Dobra. Trudno. Dawał sygnał ładny. Sygnał bardzo skoczący. Podejrzewam tutaj jakąś rudą monetę. Tu bardziej. Trochę szukania. Jest kopania w takim podłożu. Bardzo nie lubię. O, chyba coś widziałem. No jest. Co to? Dwa centy. Tak, o, dwa centy. Ale już zjedzone. Sporo się nakopałem, żeby taką aluminiową blaszkę wyciągnąć. Nawet nie wiem, co to jest. Jakoś... Tak, to było taki, taki cylinderek, czy jak to można, taki buks. Dobra.
Skaczący sygnał między siedemdziesiąt sześć a osiemdziesiąt. O, to jest taka nakrętka i tu mam z literą R. Ostatnio w filmie Dario e, też miał chyba z literą R albo z literą G. I dla mnie to jest zagadka, od czego to jest. Czy od jakiejś gry, czy od czego. No Dario, pozdrawiam cię serdecznie. Widzisz, potwierdzam, też wykopuję te, te nakrętki z literkami. Miałem taki sygnał bijący na żelazo, albo piardujący trochę wyższym sygnałem. No i jest jeden cent. Mam tu kolejny żelaziany sygnał, taki bardziej właśnie na jedną centówkę. No tutaj troszeczkę więcej więc zainwestowali w piach. Może się łatwiej mi dokopać będzie. No, ciekawe co to jest. Okej. Ale zobaczcie jaki kawał. Nie wiem czego. Obczyszczę to w domu i zobaczę. Ale coś mi to przypomina. Jakby stary zawias od drzwi. Nie zawias, tylko jakby ta klamka, ten skobel. Ale kurwa, z pół kilo. Przynajmniej, nie, nawet kilogram. Zobaczcie, jakie to jest duże. Na placu zabaw. Dobra, szukamy. No, bardzo obiecujący sygnał siedemdziesiąt siedem, siedemdziesiąt sześć, siedemdziesiąt pięć. No i jest dwadzieścia centów. Tu miałem sygnał pięć centów. Jestem znów pod taką pajęczyną. Tutaj się najwięcej chyba dzieciaków gubi. Fanty. Kolejny żelaziany sygnał, bardzo popiardujący. I kolejny jeden cent. Sygnał siedemdziesiąt pięć siedemdziesiąt sześć, bardzo czysty. Zapowiadający dwadzieścia centów. No i mamy dwadzieścia centów. Tu mamy zrywkę.
I kolejny guzik od spodni. Pod pajęczyną jeden cent. Metr dalej kolejny jeden cent. Miła odmiana, pięć centów. Ale ta odmiana nie była długa, bo znalazłem kolejnego jednego centa. Pół metra dalej dwa centy. Biło mi na czterdzieści sześć czterdzieści siedem. I zobaczcie, co mam. Pierścień. Ale to jest stal chirurgiczna, czyli nierdzewka. Ale bardzo ładny, z grawerami jakimś, jest krzyż i coś po włosku napisane. Pewnie jakiś ojcze nasz. Ale jest pierścień. I to dla dziecka chyba. Ładny, ładny. Super. Mam tu kolejny sygnał. I mamy dziesięć centów. Dosyć głęboki. I taki nieśmiały był ten sygnał. Tu było te dziesięć centów. A tu w kolejnym dołku mamy wsówkę dosyć grubą. Słuchajcie, jak tam spojrzycie, tam, tam hen daleko, tam jest główny szpital uniwersytecki w Augsburgu. Powiem wam, że co chwilę lądują tam helikoptery. Ja nie wiem, jak tutaj ludzie mogą mieszkać. Przecież to jest jakaś makabra. A tutaj mamy sygnał siedemdziesiąt sześć, siedemdziesiąt dziewięć. Taki niestabilny do końca. Ale wykopiemy. Jest coś ciekawego. jeden euro. Jeszcze do odratowania. Wiadomo, już z patynką, ale to się wyczyści. Super, fajnie. Dobra, skończyłem kopanie. Idę do domu. Podsumowanie za jakiś czas. No to cześć, cześć. Witam serdecznie na podsumowaniu. Jak widzicie, wypad był może nie jakiś urodzajny fantych w sumie, chociaż był. <laughs> W monetkach mamy cztery czterdzieści cztery. Nawet nieźle wyszło. Tu mamy zrywki, kapsle, folijki, jakieś metalowe czy aluminiowe nakładki. To jest dla mnie zagadka. Co to może być? Jeżeli wiecie, piszcie w komentarzach. Ja myślę, że to jest taka ta zapadka od klamki, takich bramy, czy od, yy, czy od furtki. Bardzo stare.
Pordzewiałe. No piszcie w komentarzach. Tutaj akcesoria odzieżowo-fryzjerskie. Tutaj po raz kolejny mam ten, nie wiem jak to nazwać, no nakrętkę z, z literką R. No i dwa fanty dnia. Dzisiejsze dziesięć kurusów. Tak, kurus, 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 już patrzę, sorry. Tak, kurus to jest turecka moneta. Tutaj jegomość jakiś jest. No i obrączka. Wiadomo, stal nierdzewna, ale ładnie wygląda, z jakimiś emblematami religijnymi. Dobrze, dziękuję Wam za poświęcony czas, za obejrzenie i zachęcam do subskrypcji mojego kanału oraz komentarzy i łapek w górę. Do następnego wypadu.